A R T V Chicago. Witam Państwa w Radiu czternaście dziewięćdziesiąt, ale jednocześnie w Radiowizja. Gdybyście Państwo, ci, którzy jedziecie samochodami, czy jesteście w domu, mogli przełączyć się na swoich telefonach komórkowych albo laptopach, tabletach czy komputerach na w w w kropka radiowizja kropka u s. Będziecie mogli Państwo zarówno słuchać naszej audycji radiowej, jak i oglądać to, co zamierzam Państwu dzisiaj przedstawić. Oczywiście, jak wszyscy wiedzą, mówimy o telewizji internetowej A R T V Chicago. Także witam wszystkich jeszcze raz na platformie radiowej i na pra-, na platformie internetowej. Proszę Państwa, w tym tygodniu mieliśmy kilka ciekawych wydarzeń, które można było obejrzeć na żywo, wziąć w nich aktywny udział na czacie, zadając pytania lub, lub pisząc własne komentarze, ale także możecie Państwo oczywiście te programy również obejrzeć. I chciałbym przedstawić pierwszy program, który zainaugurował ten tydzień w A R T V Chicago Studio Live, mianowicie był to program Przemka Garncarczyka, znanego Państwu profesjonalnego komentatora sportowego, który nie omieszka przedstawiać i interesować się wszystkimi zagadnieniami sportowymi, które dzieją się w Chicago, w Polsce i na świecie. I w poniedziałek o godzinie dwunastej, jak co tydzień, Przemek Garczarczyk ma swoją autorską audycję Sportowe Komentarze, a audycja nosi tytuł Po bandzie. No, ten tytuł został jakby wspólnie wymyślony po to, aby pokazać nie tylko piękne strony sportu i wszystko ładnie wygłaskane, ale także pokazać to, co gdzieś tam jest ukryte. No i właśnie w tym programie, w tym programie poniedziałkowym Przemek Garczarczyk przedstawił sukces polskich tenisistów, ale jednocześnie nie omieszkał powiedzieć kilka słów na temat tego, co się wydarzyło w Chicago, mianowicie braku polskich piłkarzy którzy mieli wziąć udział w meczu towarzyskim Messi i przyjaciele. No, piłkarzy nie było, ale ja oddałbym głos w tej chwili Przemkowi Garczarczykowi. Przypominam tym Państwu, którzy chcieliby nie tylko to słyszeć, ale także obejrzeć, aby weszli teraz na stronę w w w kropka radiowizja kropka u s. A ja w tej chwili y, puszczam Państwu fragment tego poniedziałkowego programu, który poprowadził właśnie Przemek Garczarczyk. To była czołówka programu Przemka Garczarczyka, natomiast w tej chwili idzie króciuteńki wideoklip naszego sponsora, firmy, która reprezentuje kluby sportowe Boxing Global, boxing kropka com. A teraz Przemek Garczarczyk.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj po bandzie, ale po bandzie to będzie w drugiej części, w pierwszej części dzisiejszego programu e, będziemy uprzejmi, będziemy grzeczni, będziemy na korcie, no bo tematem numer, numer jeden, e, jeśli chodzi o polski sport, bez wątpienia to temat występów polskich reprezentantów e, Łukasza Kubota, Agnieszki Radwańskiej, no i oczywiście Jurka Janowicza podczas turnieju zakończonego w niedzielę na kortach Wimbledonu. A to jest początek. W drugiej części będziemy jechali po bandzie. Myślę oczywiście o polski udział, właściwie brak polskiego udziału w Messi and Friends. Obiecywano wiele, nie zrobiono nic. To w skrócie, ale to druga część, zaczynamy, e, zaczynamy optymistycznie, a mianowicie od najlepszego Wimbledonu w historii polskiego tenisa. Mieliśmy pojedyncze przykłady, kiedy coś można było zrobić. Myślę oczywiście o Wojtku Fibaku, zarówno w występach singlowych, jak i w grze pojedynczej. Teraz mieliśmy trzech Polaków, dwóch Polaków w ćwierćfinałach, Agnieszkę Radwańską w półfinale Wimbledonu, takiego, takiego turnieju na kortach pod Londynem w dzielnicy londyńskiej jeszcze nigdy nie widzieliśmy. Tej zdjęcia Agnieszki Radwańskiej podnoszącej ręce po zwycięstwie znali, a tutaj już to, czego się nie chcieliśmy, nie chcieliśmy oglądać, a mianowicie mecz Półfinałowy z Sabiną Lisicki. Zacznę od, od tego, czy jak oceniać Agnieszkę Radwańską, ten występ.
Proszę Państwa, oczywiście kto chce posłuchać y, ocenę Przemka Garczarczyka w jego komentarzach, no zapraszam na stronę a r t v chicago kropka com i tam możecie Państwo w galerii wideo obejrzeć oczywiście ten materiał filmowy. No tak zaczął się poniedziałek sportem o godzinie dwunastej, zresztą nasze programy są codziennie o godzinie dwunastej. Możecie Państwo wziąć kanapeczkę, kawę, zrobić sobie lunch, włączyć telefon komórkowy, wpisać w w w kropka a r t v chicago kropka com i oglądać ciekawe programy na żywo. No i nawet z tych telefonów komórkowych także można zadawać pytania na czacie. Tego samego dnia, dwie godziny później, rozpoczęliśmy program Ewy Staniszewskiej Poza cenzurą. Też, jak Państwo słyszycie, tytuł lekko kontrowersyjny, czyli pokazujemy różne sytuacje, kulisy życia ludzi kultury, sztuki, muzyki. I tym razem Ewa Staniszewska zaprosiła do studia, do programu na żywo znaną parę twórców, kreatorów największych wydarzeń muzycznych w Chicago. Mam na myśli panią Basię Bilsztę i pana Wojciecha Niewrzoła, twórców Akademii Paso. Zapewne wszyscy Państwo tę parę znacie. I teraz chciałbym przedstawić fragment poniedziałkowego programu z udziałem tych znakomitych muzyków. Oczywiście przypominam osobom, które chciałyby zajrzeć do nas w tej chwili na żywo na nasz program Radiowizja, proszę wpisać w w w kropka radiowizja kropka u s. No i także tam z boku jest ekranik, na którym można zadać pytania co do naszych programów telewizyjnych. Także w tej chwili chciałbym Państwu właśnie przybliżyć ten poniedziałkowy program, który prowadziła Ewa Staniszewska. Zapraszam.
I jesteśmy rekordzistami, jeśli chodzi o statystyki, dlatego że przeciętnie na naszym koncercie, tak właśnie mnożąc i dzieląc, wychodzi osób na koncercie. Czyli tylko dzięki temu udało nam się tak długo pracować, pomimo że nie mamy wielkich grantów.
Mhm.
Pamiętajmy, że jesteśmy...
I ciągle są obcinane, bo wiadomo, że ekonomia jest twarda.
Tak, a poza tym jednak Amerykanie chcą sponsorować swoją sztukę, muszą budować, tworzyć swoją sztukę, więc można dostać dofinansowanie na premierę y, amerykańskiego utworu zamówionego u amerykańskiego kompozytora.
Mhm.
Natomiast dużo trudniej dostać dofinansowanie ze Stanów czy z miasta, czy z innego źródła amerykańskiego na premierę polskiego koncertu czy polskiego utworu.
Tak.
A my jednak uważamy, że Amerykańskie orkiestry robią fantastyczną robotę, a więc zachęcamy Państwa, chodźcie do sal koncertowych. W każdym domu, w każdej sali koncertowej tak, <laughs> jest mnóstwo propozycji godnych uwagi.
No to właśnie, młodzież.
Natomiast my wypełniamy tę lukę, którą, której do dzisiaj nie wypełniają amerykańskie orkiestry, czyli gramy muzykę polską, zapraszamy artystów, fantastycznych, wspaniałych artystów polskich, zapraszamy wspaniałych artystów chicagowskich, polskich. Uważam, że, że potencjał naszego środowiska artystyczny jest ogromny i jesteśmy, gdybyśmy byli bardziej uparci i gdybyśmy potrafili może jakoś właśnie z dystansu nawet popatrzeć na to, co mamy, może umielibyśmy stworzyć i jestem pewna, że to się uda w końcu. Ciekawy sezon teatralno-muzyczny, chociażby w Copernicus Center, któremu bardzo dziękuję za wsparcie Fundacji Kopernikowskiej.
Prawda?
Te ostatnie trudne lata na pewno nie byłyby łatwe, znaczy nie byłyby w ogóle możliwe chyba do przetrwania, gdyby nie wsparcie i otwarcie sceny Copernicusa.
Tych form jest wiele, bo przecież również Teatr Piosenki, który powstał właśnie przy PASO, którym jestem czynnym członkiem, <laughs> to też forma z, ta, z tych mniejszych, które na dzień dzisiejszy są bardzo potrzebne, prawda?
Tak. Są bardzo potrzebne. Wydaje mi się, że, że powinniśmy w ogóle więcej śpiewać.
Mhm.
Możemy więcej śpiewać. Czasami zastanawiam się, w Polsce zrobiły się modne takie śpiewania na placu. Śpiewnik polski, narodowy śpiewnik polski to taka tradycja już teraz, w związku chyba ze Świętem Niepodległości, że na placach i w różnych miejscach ludzie przychodzą ze śpiewnikami, które mogą sobie wydrukować z internetu i po prostu śpiewają nasze polskie piękne pieśni i piosenki, bo nie brakuje również przebojów w tych spotkaniach z piosenką.
Mhm.
I bardzo bym chciała, abyśmy wszyscy zaczęli śpiewać, aby, abyśmy na przykład stworzyli taką formę.
Z gitarą lub bez.
Tak.
<laughs>
A, o, tu są tak świetni gitarzyści, że ja już za gitarę nie łapię. Ale natomiast <laughs> bardzo chciałabym pomagać w takich, w wypracowywaniu takich form tradycji kultury chicagowskiej, gdzie nasi wspaniali artyści chicagowscy będą spotykali się z publicznością chicagowską, która przyjdzie posłuchać i pośpiewać razem.
Ale może kiedyś się dasz namówić na śpiew.
Proszę Państwa, i to był fragment programu pani Ewy Staniszewskiej Poza cenzurą, w której udział wzięli Państwo Basia Bilszta i Wojciech Niewrzoł. W tym tygodniu podczas jednego z programów o zdrowiu i zdrowiu psychicznym połączyliśmy się z panią Ewą Cyzman-Bany z Polski, która otworzyła pod Warszawą ośrodek metamorfozy. Jak Państwo wiecie, ci, którzy w Chicago mieli okazję brać udział w warsztatach i wykładach pani Ewy Cyzman-Bany związanymi z ustawieniami systemowymi, wiecie, o co chodzi, jak to działa i jaki ma wpływ na nasz stan emocjonalny, no i na różne sprawy związane z naszym zdrowiem, biznesem, życiem partnerskim. Także połączyliśmy się z Ewą Cyzman-Bany i tutaj przedstawię Państwu króciutki fragment jej wypowiedzi na temat właśnie tego nowo powstałego ośrodka metamorfozy, na czym to polega, jak to działa, a oczywiście te osoby, które chciałyby obejrzeć fragment tego materiału, zapraszam do otwarcia komputerów i wpisania w w w kropka radiowizja kropka u s. A teraz przedstawię Państwu fragment właśnie wypowiedzi z programu, w którym wzięła udział pani Ewa Renata Cyzman-Bany.
No, zrobiliśmy sobie taki wypad do Fijałkowa, to jest mniej więcej sto kilometrów od Warszawy na północ, koło Przasnysza. Jesteśmy na gościnnym terenie naszych przyjaciół. Tutaj właśnie szykuje się miejsce kolejnego naszego ośrodka do naszej pracy na przyszłość. W sierpniu będzie pierwszy warsztat organizowany w tym miejscu. Prace trwają, a myśmy wypadli po takiej bardzo ciężkiej pracy w Warszawie, w naszym ośrodku w Palenicy. Postanowiliśmy zrobić sobie tutaj zebranie kadry i właśnie tak nas znalazłeś.
Rozumiem. Ja dałem informację do internetu na temat dzisiejszego programu z Tobą, z taką informacją, że właśnie zaprezentujemy Twój pierwszy ośrodek, który znajduje się pod Warszawą i w którym rozpoczęłaś już działalność. Czy mogłabyś przybliżyć naszym widzom, na czym właśnie ta specyfika działalności Twojego ośrodka polega?
Otworzyłam ośrodek w Warszawie Falenicy, czyli to jest Warszawa, ale na uboczu takim całkiem miłym, bo mamy lasy dookoła, nawet konie i kozy, a dojeżdża się całkiem zgrabnie, bo szybką kolejką miejską. Otworzyłam ośrodek, który nazywam Centrum Metamorfozy. Rozpoczęłam tam bardzo intensywne szkolenie grupy ludzi. Do tej pory nie podejmowałam takiego wysiłku wobec takiej ilości osób. Szkolenie trwało praktycznie Cztery miesiące w pracy od rana do świętej nocy. Także mam w tej chwili taki wyszkolony zespół. A sam ośrodek ma służyć głębokim przemianom i już służy. Już mieliśmy pierwsze turnusy. Mamy zwroty od ludzi, którzy byli u nas na takich turnusach trzytygodniowych. Bardzo, bardzo im się zmienia życie. Ludzie wychodzą z nałogów, wychodzą z bardzo ciężkich depresji i jak na razie, po tym co testujemy, nasza skuteczność jest porażająca, bo wynosi no, sześćdziesiąt procent.
Proszę Państwa, to był fragment wypowiedzi pani Renaty Cyzman-Bany, która, z którą połączyliśmy się na żywo w programie we wtorek z naszego studia. Te połączenia z naszymi gośćmi wykonujemy na Hangout, także programy są jakby interaktywne. Możemy, możemy zapraszać osoby z całych Stanów, z innych krajów, zapraszamy z Polski. Stąd też między innymi godzina dwunasta w południe naszego czasu, kiedy pokazujemy nasze audycje i w Polsce wtedy jest godzina siódma wieczorem, w związku z tym wiele osób może brać bez problemu na różnicę czasową udział w naszych programach, czy jako goście, czy też jako osoby będące na czacie i, i korespondujące z nami podczas audycji tych telewizyjnych. Proszę Państwa, także to był kolejny program, który w tym tygodniu wyemitowaliśmy na żywo przez A R T V Chicago, a ja chciałbym przypomnieć tym osobom, które słuchają radia, chciałyby też zajrzeć do nas do studia, proszę wpisać adres internetowy w w w kropka radiowizja kropka u s. Jednym z ciekawszych wykładów, który mieliśmy okazję wyemitować, oczywiście jak zawsze na żywo, ale oprócz tego zarejestrować go do, dla Państwa, tych, którzy chcieliby obejrzeć go po raz kolejny albo w dowolnym czasie dla siebie. Mam na myśli tutaj wykład pani doktor Miry Modelskiej. No i ze względu na siedemdziesiątą rocznicę śmierci generała Władysława Sikorskiego, pani Mira przygotowała specjalny wykład właśnie dotyczący generała, jego działalności jako przedstawiciela szefa rządu londyńskiego, oprócz tego naczelnika Sił Zbrojnych. I proszę Państwa, uchyliła nam pani doktor rąbka tajemnicy, czyli przedstawiła wiele poszlak, wiele materiałów, informacji, sytuacji, które w tamtym okresie miały wpływ na to, aby alianci zdecydowali się dokonać zamachu na generała Sikorskiego. Więc teraz chciałbym Państwu też przedstawić fragment tego dosyć długiego, bo trwającego ponad godzinę wykładu, no ale wykład, wykłady historyczne, jak wszyscy wiedzą, są tak obszerne w materiałach, że trudno byłoby tę sytuację przedstawić w ciągu kilkunastu minut. Także ja zachęcam do oglądania tego wykładu w całości, a w tej chwili puszczam Państwu fragment tego programu.
Ultra, polską Enigmę z małymi usprawnieniami Anglicy nazwali Ultra, ale nie będzie błędem mówienie Enigma, polska Enigma w Bletchley Park, no właśnie z małymi usprawnieniami nazwana przez Anglików Ultrą, jako Ultra Secret. Właściwie nie było dnia od tysiąc dziewięćset czterdziestego do czterdziestego piątego roku, ażeby Churchill nie czerpał z niej swoich wiadomości. I tutaj jeszcze coś ciekawe, że w sześćdziesiątym dziewiątym roku admirał Dönitz, który był, miał interwiu z dziennikarzem o nazwisku Kennedy, w sześćdziesiątym dziewiątym roku nie mógł uwierzyć, że Sztab Generalny, dowództwo alianckie każdego dnia miało pełną informację o koncepcjach uderzenia i strategicznych wojsk niemieckich.
Pro,
Teraz, proszę Państwa,
proszę Państwa, to był fragment, w którym pani Mira mówiła o słynnej Enigmie.
Niemiec na Polskę nie chwycił za broń i to na wszystkich szerokościach geograficznych, a więc również z Ameryki i z Wielkiej Brytanii, czyli od dwóch najważniejszych aliantów, jest, prawda, przekazana korespondencja Stalinowi, że to jest niemożliwe, bo podobnych antyfaszystów do Polaków, takich antyfaszystów w świecie nie ma, a więc jest to niemożliwe. No i również Roosevelt wysyła telegram do Stalina, w którym oświadcza, że w żaden sposób rząd polski nie jest zaangażowany w jakąkolwiek kolaborację z nazistowskimi gangsterami. A więc widzicie Państwo, że tutaj trzeba e, znowuż e, ponownie, jak to bardzo często jest w przypadku e, uczciwych, przyzwoitych, normalnych ludzi, udowadniać, że nie jest się wielbłądem. No ale tutaj dzięki
Proszę Państwa, i to był kolejny fragment przyczyn związanych z zamachem na generała.
właśnie na Gibraltarze, gdzie, prawda, brały paliwo. I podczas tej podróży powrotnej, po dokonaniu przeglądu polskiej armii na wschodzie, zatrzymuje się na Gibraltarze. No i tam, proszę bardzo, o, uważnie słuchać tych faktów. Otóż natychmiast po wylądowaniu, i tu jeszcze trzeba powiedzieć, że Załoga, która znajdowała się w samolocie, składała się z dziewiętnastu osób. Z dziewiętnastu to znaczy razem było czterech członków załogi samolotu, to byli wszystko Polacy, a od spraw bezpieczeństwa był pułkownik Jeżycki. Pułkownik Jeżycki latał z generałem i w życiu politycznym należał do tej samej partii co generał, do Partii Pracy.
Proszę Państwa, to był właśnie fragment. Nie chciałbym zdradzać wszystkich niuansów i, i tematów, które pani doktor przytoczyła. W każdym razie no, było wiele wątków, które spowodowały to, że, ale przede wszystkim chyba jednak Katyń, to, że pod naciskiem Stalina jednak alianci zdecydowali się usunąć, usunąć polskiego generała. Chodziło też o ziemię wschodnie, no ale to zapraszam do oglądania tego materiału. Przypominam, wszystko jest w galerii wideo na stronie a r t v chicago kropka com. Proszę Państwa, ten tydzień zamknęliśmy programem, którego autorką jest Ania Jabłonowska. Razem ze swoimi przyjaciółmi utworzyli fundację First Generation American Project. Zapraszają tutaj do nas do studia właśnie osoby urodzone w Stanach z różnych rodziców, którzy przyjechali z różnych krajów świata, Europy. No i prowadzą bardzo fajną działalność, taką socjalną, wspierają się, pokazują sukcesy tych osób młodych, które w tej organizacji funkcjonują. Także jest to bardzo ciekawa inicjatywa i sama Ania jest osobą niezwykle aktywną i pogodną, pozytywnie podchodzącą do wszystkich tych tematów. Ja puszczę króciutki fragment z dzisiejszego właśnie programu First Generation American Project.
Hello and welcome to First Generation American Drinks and Dialogue. My name is Anya Jablonowski. I'm the host of Drinks and Dialogue and also the founder of the project. With me today, I have two very special guests, Jessica Roses and Andrew Hill. Jessica and Andrew, welcome. Cheers. Cheers. Thank you for joining us today. So Jessica, you're the co-founder of First Generation American Project.
Ok, proszę Państwa, to była czołóweczka, zaledwie pierwsze półtorej minuty tego programu, który dzisiaj był na żywo w naszym studiu i co tydzień Mamy przyjemność tutaj gościć ciekawe osoby właśnie z tej fundacji. Natomiast chciałbym przypomnieć Państwu, że oczywiście A R T V Chicago zajmuje się nie tylko programami w studiu, które mieliście Państwo okazję wysłuchać i niektórzy nawet może obejrzeć, ale także zajmujemy się serwisem, który, który oferujemy całej Polonii, wszystkim organizacjom, biznesom, przedsiębiorcom, osobom prywatnym. Mam tutaj na myśli bezpośrednie transmisje internetowe z różnego rodzaju wydarzeń polonijnych. Więc wszyscy ci Państwo, którzy organizujecie zarówno czy prezentacje, czy szkolenia, czy chcecie za-, zaprezentować jakąś ważną uroczystość związaną z historią Polski, czy z działalnością organizacji polonijnych, czy nawet ze ślubu, który wasi najbliżsi rodzice, dziadkowie, przyjaciele mogą oglądać w Polsce. Także ten serwis polega właśnie na tym, aby, aby zrobić bezpośrednią transmisję w internecie dostępną praktycznie na całym świecie, na żywo, i to jest chyba działalność, którą jako jedyni w Chicago prowadzimy od ponad dwóch lat, więc zapraszam Państwa do współpracy z nami. Przypominam adres internetowy a r t v chicago kropka com. Natomiast jak co sobotę możecie Państwo oglądać i słuchać nas w radiu czternaście dziewięćdziesiąt A M oraz na stronie radiowizja kropka U S. I na zakończenie chciałbym przypomnieć, że także oferujemy reklamodawcom możliwość reklamowania się podczas naszych programów i podczas transmisji na żywo, a także udostępniamy naszą stronę internetową. Możecie także Państwo wejść na portal internetowy Dziennika Związkowego, gdzie ekran z naszej telewizji jest zamieszczony na stałe i można oglądać na autopilocie wszystkie materiały z bieżącego tygodnia. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia i do usłyszenia w przyszłym tygodniu.